Cześć kochani, witam Was w pierwszym filmiku na nowym mieszkaniu. Słuchajcie, sceneria może nie jest najładniejsza, bo w dalszym ciągu jeszcze nie wszystko jest rozpakowane. Mam też dość mało baterii, nie podładowałam aparatu. I do końca miesiąca tak naprawdę są jeszcze 2 dni, ale stwierdziłam, że już i tak raczej niczego nie zużyję, jeśli to powędruję po prostu na następny miesiąc. A bardzo chciałabym nagrać projekt Denko. Słuchajcie, tutaj znajdują się wszystkie produkty i będę je randomowo wyciągać bez ładu i składu. Natomiast są to produkty nie wszystkie, że tak to nazwę, dlatego że niestety po pierwszym tygodniu, pierwszy taki klip, który nagrałam, okazało się, że przez przypadek go wykasowałam, dlatego też w połowie miesiąca nie pojawiło się tradycyjnie Denko. Zbierałam w takim bądź razie dalej i stwierdziłam, że zrobię to dzisiaj. Dobra, bez przedłużania lecimy, bo trochę jednak tego jest i zacznę od czegoś, co nie jest kosmetyczne, ale bardzo chciałabym Wam polecić. Słuchajcie, jest to Malwa, herbaty z pasją Black Tea Classic, zestaw 6 herbat czarnych, który ja dostałam na urodziny w paczce od Norinki. I rok wcześniej też od niej dostałam te herbaty. Tutaj było 30 torebek, słuchajcie, i one były po prostu podzielone po 5 sztuk, tak? Nie, po 5? Tak, po 5. 6 rodzajów po 5 sztuk. To były czarne herbaty o różnych, wiecie, smakach, był rodzajach po prostu. Był Ceylon, był nie wiem, Assam chyba. Tak, dokładnie, indyjska, Gold Tea, Ceylon, Yunnan i Earl Grey. Ja uwielbiam czarne herbaty, to jest jedyny rodzaj herbat, który ja w ogóle piję. Więc bardzo gorąco mogę Wam polecić, jeżeli tak jak ja lubicie wszelakie czarne herbaty. Kolejna rzecz, tu jest tylko opakowanie, bo wiadomo, że nie będę Wam pokazywać zużytej szczoteczki do zębów. Po prostu po przeprowadzce otworzyłam nową. Jest to moja ulubiona szczoteczka z Alverde, szczoteczka drewniana. Ona nie jest twarda, nie jest nie wiadomo jak miękka, jest po prostu taka średnia, mi najbardziej odpowiada. Coś mało spektakularnego, a mianowicie duże płatki z Isany, no niestety, a gdzieś tu też powinny być. O, są. Zużyłam ostatnie opakowanie tych z Be Beauty dużych, no i nie mam, do Polski się wybrać nie mogę, bo jak wiemy granice są pozamykane. Także używam teraz po prostu, no najbardziej z Isany, bo najbliżej mam po prostu do Rossmanna. Do DM-u teraz mam No, kawał drogi, kawał drogi. Z Yankee Candle, z Centerpiece Easy Melt Cup zużyłam Caramel Apple Cake. Wczoraj wypaliłam ostatni kawałek. One są ogółem nie do wypalania w kominku, ale ja w ten sposób je zużywam. Ładny zapach, bardzo czuć to jabłko, ale bardzo przyjemny. Co my tu mamy? Mamy z Meg Rhythm Gentle Steam Eye Mask, czyli maseczka, słuchajcie, którą zużyłam. Akuratnie tu jest o zapachu lawendy, ale jeszcze gdzieś powinnam mieć jedną, pewnie się później gdzieś pojawi, bo zużyłam w sumie dwie. No nie wiem, gdzieś druga jest. Zużywam generalnie wtedy, kiedy mnie boli głowa, kiedy mam migreny i oczywiście tą i tą, która się później pewnie pojawi, zużyłam także podczas migreny. To mi migreny nie usunie, ale jakby objawy migreny łagodzi i ja uwielbiam te maseczki. Słuchajcie, marka Fluff. Fluff Superfood Morning Cappuccino, energetyzujący krem na dzień dobry z ekstraktem z kombuchy. Słuchajcie, rewelacyjny produkt. Jeżeli macie w domu i jeszcze nie używaliście, to mogę Wam bardzo gorąco polecić ten krem. Ładny ma zapach. Ja bym nie powiedziała, że to jest zapach kawy. Kawa dla mnie inaczej zupełnie pachnie, ale ten krem, słuchajcie, nawilża rewelacyjnie skórę i pozostawia troszeczkę taką delikatną warstwę, która oczywiście później z czasem się wchłania. Natomiast no, rewelacyjnie nawilża skórę i przygotowuje pod podkład. Podkład do tej pory każdy rewelacyjnie mi się na nim trzymał. Więc na pewno myślę, że jeszcze do niego wrócę, jak tylko będzie okazja i będę miała potrzebę, bo ja kremów do twarzy na chwilę obecną mam dość sporo. Z Dove zużyłam mój duet, czyli Original i Beauty Finish. Ten jest taki bardziej pudrowy, ten no zwykły, czysty zapach. Wiecie, że używam, uwielbiam, co tu dużo mówić. Zużyłam także z Balei wypełniacz kolejny mydła do rąk, migdały i wanilia. Bardzo ładnie pachnie. Kolejne opakowanie mam w użytku. A tutaj mam kolejny produkt marki Fluff i był to jogurt do ciała Juicy Watermelon, z którego niestety byłam bardzo niezadowolona. O ile krem do twarzy się u mnie sprawdził rewelacyjnie, o tyle no niestety ten jogurt do ciała niezbyt. Pachniało to, słuchajcie, takimi sztucznymi gumami do żucia.
Bardzo, bardzo intensywny zapach, który też utrzymywał się na ciele. Natomiast na moim ciele ten produkt nie chciał się wchłaniać, więc wykorzystałam go jako balsam pod prysznic do zmycia i tutaj o dziwo dawał bardzo fajnie radę, natomiast do niego nie wrócę i Wam też nie mogę polecić. Kolejny dezodorant, tym razem Antytranspirant Active, bezalkoholowy z Isany. Też już zużyłam nieraz, też bardzo fajny produkt, do tego na pewno tańszy niż te z Dove. I jeżeli macie bardzo malutki budżet, to mogę Wam bardzo gorąco polecić. Co my mamy dalej? Do higieny intymnej zużyłam z Facial Sensitive, no, żel do higieny intymnej. Co tu dużo mówić, nie jest drogi, jest dla mnie najbardziej dostępny, więc jeżeli nie mam nic innego, to wracam do niego. Tak samo tutaj Balea Med, czyli tonik ultra delikatny do twarzy, bezzapachowy, bez parabenów, bez barwników. Słuchajcie, kolejne opakowanie mam w użytku, ja ten tonik bardzo lubię. To nie jest tonik, który odmieni wasze życie i nie wiadomo, co wam ze skórą twarzy zrobi. To jest taki, wiecie co, zwykły, poprawny tonik, który nie uczuli, nie zrobi krzywdy, ale też nie będzie nie wiadomo jakich spektakularnych efektów działał. W końcu nie ma on w sobie kwasów czy czegoś w tym typie. Do mycia twarzy, głównie w sumie do demakijażu, z marki Cadea Vera, czyli marka własna drogerii Müllers, użyłam pieniący się krem do mycia twarzy. Był delikatny, bardzo ładnie tą twarz nawet nawilżał, to jest produkt wegański, nie był drogi, naprawdę fajnie się sprawdzał. Natomiast no teraz używam, czego używam? Używam z powrotem Balei. Ach, muszę lecieć szybko z tym, bo zaraz mi się bateria wyczerpie. Słuchajcie, zużyłam oba produkty, pierwsze produkty z projektu Zero pielęgnacyjnego, dwie odżywki do włosów, proteinowa orchidea i emolientowy irys. Myślę, że tu wiele nie muszę mówić, ja do nich nie wrócę. One się u mnie tylko i wyłącznie w połączeniu ze sobą sprawdzały, samoistnie jako odżywki zupełnie nie. Ja już Wam też mówiłam, że nie rozumiem tego szału. Chlip, chlip, słuchajcie, z Shea Moisture zużyłam Reishi and Cupuaçu Frizz Defense Shampoo Cleanse and Smooth Thick Wavy Hair. Słuchajcie, nie dość, że to przepięknie pachnie ten szampon, to jeszcze do tego jest szamponem naturalnym, który u mnie się rewelacyjnie sprawdza. Natomiast no, na chwilę obecną nie mogę go zamówić. Widziałam, że na Beauty Bay jest, bo do tej pory kupowałam go, raz kupiłam go w W TK Maxie przez przypadek zakochałam się, drugie opakowanie, czyli to zamówiłam na Look Fantastic. Na Look Fantastic niestety już go nie ma. Szukałam w internecie i jest też na Amazonie, ale jest dużo droższy. Poczekam, jak granice znowu będą otwarte i powiedzmy wszystko wróci mniej bądź więcej do normy i będę mogła zamówić na Beauty Bay, ale uwielbiam, ale jedynie właśnie tą wersję, to jest Passiflora i Pistachio Oils. Przepiękny zapach, naprawdę, i ten zapach się utrzymuje na włosach. Zostając w temacie włosów, zużyłam kolejną odżywkę z Isany, makadamia i pomarańcze, a właściwie olejek pomarańczowy. I to jest odżywka do zestresowanych zimą włosów i suchej skóry głowy. To jest odżywka bardzo, bardzo, bardzo gęsta. W Rossmannie aktualnie jest ona na wyprzedaży. Podejrzewam, że to jest jakaś limitowana edycja. Ja zakupiłam sobie jakiś czas temu dwa opakowania i jedno już właśnie stoi, kolejne na wannie i używam. Uwielbiam tą odżywkę, ona nie jest droga, jest taka naprawdę gęsta jak maska, coś fantastycznego. Dalej mamy, słuchajcie, produkt z Nivea. Jak wiecie, ja raczej po produkty z Nivea nie sięgam. Natomiast to jest, czy raczej był olejek, generalnie pod prysznic, ale ja go zużyłam do prania gąbeczek, tak? I w związku z tym sprawdzał się rewelacyjnie, był niesamowicie wydajny i dużo lepiej sprawdzał się u mnie niż ten na przykład z Isany, więc jeżeli się nie mylę, to mam chyba kolejne opakowanie. Chyba tak. I będę w dalszym ciągu w ten sposób używać. Z Palmolive Vinta żel pod prysznic, który bardzo ładnie pachniał, pienił się, mył, co tu dużo mówić na jego temat. Kolejne opakowanie mojej pasty BioRepair Plus. Uwielbiam. Następne opakowanie oczywiście jest w użytku. Zużyłam także szampon marki Herbaflor Vital Care i to jest jedna z takich dość nowych marek w Rossmannie, natomiast ten szampon no, jest naturalny, ale on się u mnie zupełnie nie sprawdził. Strasznie miałam takie nieprzyjemne włosy po nim. Konieczne było użycie czego? Konieczne było użycie odżywki albo maski, dokładnie tak. Słuchajcie, zbliżamy się do końca. Z Mum antytranspirant w kulce, który ja używam w połączeniu z dezodorantami z Dove i to się u mnie już od dawien dawna bardzo dobrze sprawdza. Kolejne <laughs> opakowanie także w użytku. Jak widzicie, jest tutaj naprawdę sporo produktów, które non-stop używam. Tutaj kolejna maseczka, tym razem z yuzu i cytryną.
Dokładnie tak. Też używam podczas migreny, tudzież kiedy nie mogę zasnąć i się męczę, wiecie, walam się na prawo i lewo po łóżku, nie mogę zasnąć, wtedy dla zrelaksowania się nakładam taką maseczkę i potem rzeczywiście zasypiam bezproblemowo. Tutaj kolejny produkt, który dostałam od Norinki na urodziny, Coco Star Slice Mask Sheet Strawberry. To były, wiecie co, takie płatki, które się na twarz nakładało. Bardzo ładnie pachniały, co prawda sztuczny zapach, ale to nie było nic, co by mnie zachwyciło. Z Isany zużyłam hydrożelowe płatki pod oczy z hialuronem i aloesem. No one mi się niestety bardzo ruszały na tej skórze pod oczami, więc nie sądzę, żebym do nich miała wrócić, ale te są rewelacyjne, słuchajcie, no niestety już ich nie mam, ale to są moje ulubione. Z Perfekty Ice Patch hydrożelowe płatki kompres pod oczy, niwelują cienie, redukują opuchliznę, zielona herbata, aloes. Jak je wsadzicie do lodówki bądź nawet do zamrażarki, to efekty są naprawdę bardzo fajne. I a propos bardzo fajnych efektów, słuchajcie, zużyłam z marki Dalton maseczkę Dalton Marine Cosmetics i to była maseczka Face Care Hydrolift biocelulozowa. I tutaj w środku jest 20 ml, czy było 20 ml płynu, dlatego ja tą maseczkę użyłam na dwa razy, nawet jeżeli ona do tego w sumie nie jest przeznaczona, ale tego płynu było tutaj tyle, że mogłam rzeczywiście użyć drugi raz. Och, rewelacyjna maska, jedynie droga, bo chyba 12 euro kosztuje jedna maseczka. Tu jakaś próbka, nie wiem co to jest. I słuchajcie, na sam koniec mam jeszcze sporo takich miniaturek, przez które przelecimy i nie będę za bardzo o nich nic mówić, no bo co mam powiedzieć o żelu pod prysznic z A Magical Time z Balei. Użyłam na dwa razy i umył mnie i tyle. Tak samo tutaj tradycyjny z Dove. Z Drezna Essence zużyłam taki miniaturowy duet, który także dostałam od Norinki. Tutaj był żel pod prysznic bio, pomarańcza i yuzu, a tutaj był balsam do ciała, który niestety w moje ciało się nie chciał wchłaniać, ale żel bardzo ładnie mnie umył. Kolejna miniaturka, tym razem z Alverde z kalendarza, o zapachu bio olejku kokosowego. Pachniało rzeczywiście olejkiem kokosowym, taki bardzo delikatny, nijaki zapach, nic dla mnie. Tu zużyłam peeling do stóp także z kalendarza adwentowego z Balei, ale on był tak delikatny, że to bardziej pomiziałam sobie stopy, aniżeli je rzeczywiście wypeelingowałam. Od Charlotte Manson miałam tutaj od Mariusza taką miniaturkę z kalendarza Age Control, krem do twarzy z efektem liftingu na noc.
Tutaj było 10 ml, używałam przez kilka dni. Całkiem fajny krem, tym bardziej, że jest to chyba naturalna marka, jeżeli się nie mylę. Z Biotherm próbka Blue Therapy Multi Defender SPF 25, który ja w sumie używałam na noc jako serum, jako krem serum, bo to miało taką zbitą konsystencję, bardzo fajny produkt, było 10 ml, a używałam, słuchajcie, wyczute wieki. Torba jest pusta, ostatnie trzy rzeczy mam w ręce. Tutaj miałam z Balei odżywkę do włosów 20 ml z pantenolem. Zwykła, najzwyklejsza odżywka. Mam także, słuchajcie, jeden jedyny wosk typowy z Yankee Candle, Frankincense. Chyba tak to się wymawia, nie mam zielonego pojęcia. Właśnie pali się w kominku. I ostatnia rzecz z Essence, przezroczysta maskara do brwi i rzęs, którą ja używam na swoje baby hairy. Kochani, sporo tego było. Przeleciałam szybko, musicie mi to wybaczyć, ale jak mówię, właśnie rozładowała mi się kamera. Także teraz żegnam się z Wami. Do zobaczenia niebawem w następnych filmikach. Pa, pa!